Chodzimy już tak kilka godzin. Weź mi powiedz, kiedy ty w ogóle odpoczywasz?
Okej, musimy znaleźć jakieś schronienie na noc. Robi się ciemno. Są tutaj niebezpieczne kreatury, wiesz o tym.
Wiem o tym. I moje imię to Jason.
Witam, Settling tutaj, to znaczy witam ponownie, tutaj głos w twojej głowie.
Hej, znam cię.
Do kogo ty mówisz? Do nikogo. Powiedz do nikogo.
Do nikogo.
Ja znajdę coś na podpałkę. Myślę, że będzie o wiele lepiej, jeżeli on nie znajdzie głosu gadającego w twojej głowie.
Okej. Kim ty znowu jesteś?
Okej, startujmy z tym ogniem.
Skąd masz to drewno?
Znalazłem. Hej, gdzie moje drewno poszło?
Jak długo będziemy iść?
Nie wiem, ale jesteśmy tutaj i mamy to. Książka mówi o tym, że Notch jest twórcą oraz że stworzył mnie. Chcę się po prostu dowiedzieć, kim jestem i skąd pochodzę. Ta książka pokazuje nam drogę. Musimy ją po prostu znaleźć. Nie!